Witam, mała paczka, taka testowa, zobaczcie, czy wszystko działa. Zdjęcie ramka. Maksymalnie tu uprościłem, jest do pobrania jeden plik. Po pobraniu wystarczy w niego kliknąć. Odpali Wam się DaVinci Resolve, okno to takie początkowe. No i czy zainstalować to zdjęcie ramka, wybieracie install, powiedzmy new project. Jeżeli wszystko o, poszło dobrze, w efektach powinniście mieć zdjęcie ramka, no i powinno to działać. Zobaczmy. Czyli mamy zdjęcie jakieś tam. No jak widać działa. Przesuńmy sobie na sztukę, akurat jest pionowe. Jest jakiś tam wlot. Jeżeli coś nie bangla, klikacie na, na dany plik, wchodzicie efekty, no i macie tutaj całe opcje. Controls, ramka, położenie, więc tu możecie sobie zmienić tekst. Ramka, jak sama nazwa, nazwa wskazuje, możecie sobie to przyciąć pod zdjęcie, zmniejszyć, zwiększyć. No akurat to jest pionowe zdjęcie, więc tak wygląda. Jeżeli Wam tekst gdzieś się schował, no to też można sobie przyciągnąć tym po prostu center. Jeżeli nie chcecie tekstu, jest blend. Wyłączacie sobie, ściemniacie, czy jak to tam nazwać. Oczywiście ponadto też możecie sobie animować, bo są dostępne klatki kluczowe, więc ten napis też może sobie na przykład jakoś tam wjechać. Ramkę już omówiłem, no to można jeszcze sobie jakiś tam kolor włączyć. Jeżeli Wam się ta ramka e, w cudzysłowie nie podoba, albo jej nie chcecie mieć, czyli możecie ją też sobie wyłączyć. Generalnie ta ramka działa mm, jako nakładka na jakieś tło, powiedzmy, czyli to, co będzie pod spodem, będzie widoczne. Ramka ta jest w pełni też oczywiście skalowana, więc jeżeli przejdziecie w efekty i w położenie, możecie to zmniejszyć sobie. O, dla ułatwienia podpowiem, włączcie sobie Fusion Overlay, będzie widać to, co się tu dzieje. Po prostu łatwiej się to ustawia, więc sobie na przykład można zmienić położenie zdjęcia. W pełni skalowalne, czyli jak skróci, skrócicie dany bloczek, no to po prostu wyjdzie szybciej i ucieknie szybciej. W ten sposób, co teraz pokazałem, możecie sobie właśnie dodać kilka zdjęć. Czyli teraz na przykład dodacie sobie kolejne zdjęcie, powiedzmy dopasujmy teraz cyk, tak. Zobaczmy sobie jakiś inny, lewo, prawo, L P, też to sobie dopasujemy. Czyli ramkę trzeba zmniejszyć. Ramkę sobie zmniejszyć. Przejdźmy sobie do tekst. Tekst sobie wyłączymy. W położenie.
Size. No też można sobie jakiś tam kąt wybrać. No jak będzie tak, powiedzmy. I możecie mieć na jednym ekranie w sumie no tyle zdjęć, ile jest tutaj e, osi montażowych. Jak Wam komputer nie eksploduje, to wszystko będzie ok. To wszystko, dziękuję, dajcie znać, czy ta wersja instalacyjna działa, bo zrobiłem to dosłownie przed chwilą i ciekawi mnie, czy to, czy to działa. Dziękuję, do zobaczenia, hej.